Jeśli myślisz, że twoje życie jest ciężkie, to wyobraź sobie, że stoisz na środku sali gimnastycznej. Wszyscy na ciebie patrzą, a ty słyszysz ten charakterystyczny dźwięk pękającego materiału. Siema! Witajcie w strefie przypału. Dziś przygotowałem dla was coś specjalnego. Siedem historii z cyklu Chcę zapaść się pod ziemię. To są te momenty, które budzą was w nocy pięć lat później i sprawiają, że chowacie głowę pod poduszkę z krzykiem. Dziś dowiecie się, dlaczego nigdy nie należy kłamać, że ma się złamaną rękę. Jak przeżyć największy koszmar każdego ucznia, czyli nazwanie nauczycielki mamą przy całej klasie. I co się stanie, gdy wpadniesz na genialny pomysł, żeby zostać własnym fryzjerem pięć minut przed autobusem? Zanim zaczniemy ten festiwal żenady, szybki test na odporność psychiczną. Jeśli uda ci się zostawić łapkę w górę nosem w ciągu trzech sekund, to znaczy, że jesteś odporny na cringe. Raz, dwa, trzy, dzięki! Zapnijcie pasy, bo poziom zażenowania zaraz wywali skalę. Zaczynamy od historii, która fizycznie boli. To miał być mój moment chwały na linie. A skończyło się tym, że cała szkoła zobaczyła moje gatki w kaczuszki. Wspinaczka po linie. Zawsze byłem w tym słaby, ale trenowałem całe lato. Chciałem zaimponować takiej jednej Oliwii. Przyszła moja kolej. Złapałem linę, zacząłem się podciągać. Szło mi świetnie. Byłem już pod samym sufitem. Wszyscy patrzyli w górę. Czułem się jak Spider-Man. Zrobiłem ostatni zamaszysty ruch nogami, taki szpagat w powietrzu. I wtedy usłyszałem to. Głośne, wyraźne trrrrach. Dźwięk pękającego materiału rozszedł się echem po całej sali gimnastycznej. Poczułem nagły przewiew. Spojrzałem w dół. Moje spodnie od dresu pękły idealnie na środku, a ja... Ja miałem na sobie moje szczęśliwe bokserki w żółte kaczuszki, które dostałem od babci. Zjechałem po tej linie szybciej niż strażak. Owinąłem się bluzą i wybiegłem do szatni. Oliwia się śmiała, ale tydzień później przyniosła mi gumową kaczuszkę w prezencie. Więc w sumie misja wykonana? Ale spodnie spaliłem w piecu. Kolejna historia to dowód na to, że kłamstwo ma bardzo krótkie nogi. Udawałem, że mam złamaną rękę, żeby nie ćwiczyć na W F-ie, ale zapomniałem o jednym małym szczególe, który mnie zdemaskował. Nie chciało mi się biegać na tysiąc metrów. Więc rano owinąłem sobie prawą rękę bandażem elastycznym mamy i powiedziałem w szkole, że spadłem ze schodów. Plan był genialny. Wszyscy mnie żałowali. Dziewczyny nosiły mi plecak. Pan od W F-u zwolnił mnie z biegania. Czułem się jak król życia. Siedziałem na ławce i jadłem chipsy, patrząc, jak inni się męczą. Ale na następnej lekcji była plastyka. Mieliśmy malować farbami. Zapomniałem się. Nauczycielka zapytała, kto chce rozdać kartki, a ja z automatu wystrzeliłem w górę moją złamaną, zabandażowaną prawą ręką. I to tak dynamicznie, że aż bandaż mi się zsunął. Cała klasa zamarła. Panowała cisza przez pięć sekund. Spojrzałem na moją rękę, potem na nauczycielkę i powiedziałem: o, cudowne uzdrowienie? Nie muszę mówić, że na następnym W F-ie biegałem nie tysiąc, a dwa tysiące metrów za karę. Nigdy więcej ściemy.
Ale poczekajcie, bo poziom żenady dopiero rośnie. Jeśli myślicie, że gips to przypał, no to posłuchajcie tego. Przyszedłem do szkoły przebrany za gigantycznego, nadmuchiwanego dinozaura, bo myślałem, że jest dzień przebierańca, ale pomyliłem datę o równy tydzień. Był wtorek rano. Mama krzyczała, że się spóźnię. W kalendarzu miałem zapisane wielkimi literami karnawał. Byłem przygotowany. Kupiłem na internecie ten wielki pomarańczowy kostium dinozaura, który ma w środku wiatraczek. Wiecie, ten taki, co się w nim chodzi jak pingwin. Wbiłem się w to, odpaliłem wentylator i ruszyłem na przystanek. Ludzie w autobusie dziwnie się patrzyli, ale myślałem sobie, zazdroszczą mi stylówy. Czułem się jak król parkietu. Wchodzę do szkoły. Głowa wysoko, to znaczy głowa dinozaura wysoko. Otwieram drzwi z hukiem i nagle zamarłem. Na korytarzu była cisza. Wszyscy uczniowie byli ubrani na biało-granatowo. Chłopaki w krawatach, dziewczyny w spódniczkach. Spojrzałem na tablicę ogłoszeń przez plastikowe okienko w pysku dinozaura. Wisiał tam wielki plakat. Dziś uroczysty apel z okazji Dnia Patrona. Obowiązuje strój galowy. Dzień przebierańca był w przyszły wtorek. A ja stałem tam, jako dwumetrowy, pomarańczowy gad, pośród morza białych koszul. Chciałem uciec, ale w tym kostiumie biega się jak w worku ziemniaków. Próbowałem się wycofać, ale mój ogon zahaczył o stolik z dyplomami i zrzucił wszystko na ziemię. Hałas był taki, że wyszedł dyrektor. Spojrzał na mnie, westchnął ciężko i powiedział: Smoku, zapraszamy na salę, tylko nie zjedz pierwszaków. Musiałem stać na baczność na środku sali gimnastycznej podczas hymnu, jako jedyny T-Rex w powiecie. Moja aura spadła wtedy na minus milion, ale przynajmniej byłem największą atrakcją apelu. Myślicie, że to koniec? O nie, mam dla was historię, która sprawi, że wyłączycie telefony na zawsze. Próbowałem ściągać na sprawdzianie z historii za pomocą telefonu, ale mój asystent głosowy postanowił odpowiedzieć mi na pełen głos w idealnej ciszy. To był sprawdzian roczny, być albo nie być. Pytanie brzmiało, w którym roku była bitwa pod Grunwaldem? Miałem pustkę w głowie, totalne zero. Siedziałem w ostatniej ławce, wyjąłem telefon pod bluzą. Plan był prosty. Wpiszę pytanie, przeczytam, zdam. Ale ręce mi się pociły ze stresu. Telefon wyślizgnął mi się i upadł na kolano. Chciałem go złapać i przypadkiem przytrzymałem ten guzik, który wywołuje asystenta. Szeptem, błagalnym głosem powiedziałem do mikrofonu Grunwald Rock. Miałem nadzieję, że wyświetli mi tekst. W klasie panowała absolutna cisza. Słychać było tylko tykanie zegara i skrobanie długopisów. I wtedy z mojej bluzy głośniej niż dzwonek na przerwę odezwał się ten robotyczny damski głos. Telefon krzyknął. Według Wikipedii bitwa pod Grunwaldem odbyła się w tysiąc czterysta dziesiątym roku. Wszyscy, dosłownie wszyscy, łącznie z panią od historii, odwrócili się do mnie. Pani podeszła powoli, wyciągnęła rękę i powiedziała: Dziękujemy Siri za poprawną odpowiedź. Ale Siri nie chodzi do tej klasy. Oddawaj telefon i jedynka. Najgorsze jest to, że nawet nie miałem Siri, tylko jakiegoś taniego androida, który brzmiał jak zepsuty toster. Od tamtej pory piszę sprawdziany tylko własnym mózgiem. Nie polecam tej metody, zero na dziesięć.
Okej, teraz historia, która jest klasykiem gatunku. Myślałem, że nic gorszego mnie nie spotka, dopóki nie nazwałem mojej nauczycielki mamą przy całej, absolutnie całej klasie. To była przyroda. Byłem zamyślony, bo myślałem o obiedzie. Nauczycielka pani Basia chodziła między ławkami i rozdawała sprawdziany. Była bardzo miła, pachniała takimi samymi perfumami jak moja mama. Podniosłem rękę, żeby o coś zapytać. Mój mózg był na autopilocie. Pani podeszła, pochyliła się nade mną, a ja powiedziałem głośno i wyraźnie: mamo, a co tu trzeba wpisać? Słowo mamo zawisło w powietrzu. Czułem, jak moja dusza opuszcza ciało. Klasowy śmieszek Sebek od razu podłapał temat i krzyknął: o, synek mamusi! Zrobiłem się czerwony jak hydrant. Ale pani Basia była sigmą. Uśmiechnęła się i powiedziała głośno: synku, w domu o tym porozmawiamy, a teraz pisz, bo nie dostaniesz deseru. Uratowała mnie. Klasa się zaśmiała, ale z niej, a nie ze mnie. Szacunek dla takich nauczycieli. A teraz historia dla wszystkich, którzy kiedyś pomyśleli: hej, sam to zrobię lepiej. Znalazłem w łazience nożyczki i pomyślałem, że sam podetnę sobie włosy. To była najgorsza decyzja w moim życiu. Do autobusu zostało dziesięć minut. Spojrzałem w lustro. Moja grzywka wchodziła mi do oczu. Pomyślałem, jestem inżynierem, ogarnę to. Wziąłem nożyczki do papieru. Chciałem tylko wyrównać końcówki. Przyłożyłem ostrze. Usłyszałem chrupnięcie. Ciach. Spojrzałem w lustro. O nie. Było krzywo. Z lewej strony za krótko. Więc pomyślałem, wyrównam z prawej. Ciach. Teraz z prawej było za krótko. Dobra, to jeszcze raz z lewej. Ciach! W ciągu minuty z normalnej fryzury zrobiłem sobie fryzurę na pieczarkę, która kończyła się w połowie czoła. Wyglądałem jak średniowieczny giermek. Musiałem iść do szkoły w czapce zimowej, chociaż było dwadzieścia stopni. Nauczyciele kazali mi ją zdjąć. Kiedy to zrobiłem, Sebek z ostatniej ławki spadł z krzesła ze śmiechu. Mama płakała, jak mnie zobaczyła. Odrosło dopiero po dwóch miesiącach i na koniec. Totalny chaos ze zwierzętami w roli głównej. Przemyciłem mojego chomika do szkoły w plecaku, ale nie przewidziałem, że ten mały agent ucieknie w najgorszym możliwym momencie. Mój chomik Pudzian był mistrzem ucieczek. Chciałem go pokazać kumplom na przerwie. Wsadziłem go do pudełka po butach z dziurkami i schowałem do plecaka. Na lekcji matematyki panowała grobowa cisza. Pisaliśmy kartkówkę. Nagle słyszę skrop, skrop, skrop. Patrzę na plecak. Jest otwarty, pudełko też. Pudziana nie ma. Oblał mnie zimny pot. Gdzie on jest? Nagle słyszę pisk pani od matmy. Pani wskoczyła na krzesło jak na filmach. Szczur! Szczur! Krzyczała, wymachując dziennikiem. A po jej biurku dumnie maszerował Pudzian i zjadał jej kanapkę z serem. Musiałem wstać przy wszystkich, podejść do biurka i wziąć go na ręce. To nie szczur, prze pani, to Pudzian. Dostałem uwagę za sprowadzenie dzikiej bestii na teren placówki, ale Pudzian został maskotką klasy. Warto było. To była wielka piątka przypałów. Która historia była najgorsza? Kaczuszki, pieczarka czy szczur na biurku? Piszcie w kom. I pamiętajcie, każdy przypał kiedyś staje się dobrą historią. Nie bądźcie N P C i zostawcie suba, żeby wasza aura zawsze była na plusie. Nara.